Warszawa Centralna po pewnej dłuższej przerwie pozdrawia e, uroczy Kraków Główny. Wracając do tematu Krakowa i Warszawy, um, udało mi się znaleźć pewną myśl Juliusza Słowackiego o Krakowie. Co jest w tobie niezwykłego, że chce się wracać do domu, do Warszawy? E, mój ulubiony mistrz fraszki e, Jan Staudinger napisał o krakowskiej życzliwości. Tu się jeży nawet wieża przeciw wieży. Napisał też Jan Staudinger taką fraszkę o wdzięcznym tytule Krakowiaczek Cija. Krakowiaczek cija, krakowiaczek żwawy, tylko przemyśliwam, jak zwiać do Warszawy. A przecież Kraków, właściwie stołeczne krakowskie miasto Kraków, to miasto i powiat w województwie małopolskim, możemy przeczytać w encyklopedii. Siedziba powiatu krakowskiego, stolica Małopolski. Należy dodać, marzy o byciu stolicą Polski. Dokładniej zaś o tym, by proponować przeniesienie tam stolicy. Przed czym można by się wzbraniać. Legendarnym założycielem Krakowa był król Krak. Można też powiedzieć, że miasto Kraków rozciąga się tak naprawdę w promieniu trzech kilometrów od Sukiennic. Wiejskie blokowiska poza tymi trzema kilometrami wcielono administracyjnie, by mieszkający tam napływowi uzyskali meldunek, którym mogą chwalić się rodzinie spod Sącza. Na zakończenie dowcip. Spotkało się trzech kumpli. Jeden z Poznania, jeden z Warszawy, jeden z Krakowa. Ten z Poznania przyniósł na spotkanie pęto kiełbasy. Ten z Warszawy przyniósł ze sobą butelkę szlachetnego wina. A co zrobił ten z Krakowa? Przyprowadził kumpla. Czekamy na ripostę celną. Pozdrawiamy. Kraków.